Dzisiaj mam możliwość przetestować gimbala Zhiyun Crane cztery, który ma podobno, według jednych źródeł, utrzymywać zestaw z kamerą o wadze do czterech i pół kilograma, a według niektórych artykułów widocznych w internecie nawet pięć przecinek dwa kilograma. Ja mam tutaj zestaw trzykilogramowy około i będę chciał go przetestować w boju, tak żeby określić, czy ten gimbal faktycznie radzi sobie z tego rodzaju kamerą i czy ma jakieś może wady, o których sponsorowane recenzje Wam nie mówią. Ten gimbal cechuje się może jakimiś nowościami, ale nie wiem, czy one są kluczowe. Mamy tutaj lampkę, która pozwala teoretycznie oświetlić to, co nagrywacie, natomiast jej umiejscowienie i mały rozmiar powoduje, że z całkiem profesjonalnego zestawu robimy niezbyt profesjonalny efekt fotografii z flashem. Także ja myślę, że to jest taki bajer, który za bardzo nikomu się nie powinien przydać. Co zasługuje na pewno na podkreślenie w stosunku do gimbala Zhiyun Crane dwa, którego ja a, po, pójdę po niego. No właśnie, więc tutaj mam takiego gimbala Zhiyun Crane dwa, który na pierwszy rzut oka może wydawać się naprawdę bardzo podobny rozmiarem, a nawet odrobinę większy. E, powiedzmy, że byłem z tego gimbala w miarę zadowolony w momencie, w latach, w których z niego korzystałem, natomiast e, niestety dla kamer Blackmagic, z których e, obecnie korzystamy w studio, ten gimbal po prostu się nie nadaje w związku z szerokością, rozpiętością, w jakiej można go tutaj rozsunąć. Także ta kamera Blackmagic, brakuje jej tutaj dwóch centymetrów. W związku z tym ten gimbal musiał pójść w odstawkę. Istotne różnice, które zauważam od razu, to to, że tutaj ten mikroekranik był taki mm, za bardzo yy, nie mówiący nam nic, podczas gdy tutaj mamy kolorowy ekran dotykowy, który pozwala nam sterować yy, wszystkimi ustawieniami tego gimbala. Zarówno ten gimbal już wtedy kilka lat temu, jak i ten teraz ma aplikację mobilną, tylko pojawia się pytanie, po co chcielibyście z niej korzystać. Czy wygodnie byłoby na planie filmowym wyciągać telefon, grzebać w nim w poszukiwaniu jakichś ustawień, czy wygodnie jest jednak tutaj sobie zrobić klik, tutaj sobie zrobić pyk i y, mieć rozwiązany problem konfiguracji. Oczywiście, że wygodniej jest mieć całą konfigurację tutaj, także ja aplikację mobilną w ogóle jej nie będę oceniał, sprawdzał. Tak jak tu ją traktowałem jako zabawkę, tak tutaj ją traktuję jako zabawkę. Istotna różnica jest taka, tutaj tego gimbala starego Zhiyun zrobił w taki sposób, że można go było odkręcić. Po odkręceniu można było wymienić baterię. Tutaj niestety mamy taki lity moduł, w którym te baterie są zawarte w środku i teraz za bardzo nie widzę tutaj metody, żeby można było to otworzyć i je wymienić. Oczywiście możecie sobie tutaj podłączyć kabel i ładować go na bieżąco w trakcie, gdy z niego korzystacie, no ale to jest zawsze jakieś tam dodatkowe yy, utrudnienie. Blokowanie osi. Tutaj w tym gimbalu starym w ogóle nie było blokowania osi. Prawda jest taka, że w momencie, w którym chcieliście go wyważyć, to najwygodniej go było przekręcić sobie w jakąś stronę, wyważyć jedną oś, tak? Przekręcić Przekręcić w drugą stronę, wyważyć drugą oś i tak dalej. Yy, także blokowanie osi w tych nowych gimbalach jest obecnie standardem, na pewno warto dla czegoś takiego się potencjalnie przesiąść. Samo wyważanie gimbala nie jest wcale jednak łatwe i to pokażę za chwilę w ujęciach zewnętrznych. Co do zakresu sterowania, jak sami widzicie, mamy tu mniej więcej to samo, czyli pokrętło, joystick, tak jak tutaj był ten joystick płaski, jakieś tam pokrętło do zmiany trybów, tutaj są przyciski do zmiany tych trybów. Ehm, oczywiście przycisk do sterowania startem, stopem nagrania w kamerze. Tutaj mamy podłączony kabelek w tym gimbalu i tak samo mogliśmy podłączyć sobie tutaj e, kamerę. Także pod tym kątem przez te dziesięć, no niespełna dziesięć lat dużo się nie zmieniło. Ergonomicznie rzecz biorąc, to rozwiązanie z tą rączką mi pasowało, a w związku z tym, że rączka bodajże kosztowała wtedy jakieś sto pięćdziesiąt złotych, no to było też to rozwiązaniem dość tanim. Tutaj za większe kilkaset złotych macie komplet takiej oto rączki, która jest bardzo ciekawą konstrukcją, bo jest regulowana w ten sposób i również regulowana w tą stronę. Yy, oraz takiego, w mojej opinii, genialnego akcesorium i to przy wszystkich wadach tego urządzenia jest wyjątkowe na tle pozostałych producentów. Mianowicie podpórka pod nadgarstek, którą tutaj widzicie, regulowana w taki prosty sposób. Po prostu pokrętło powoduje, że obniża się ją lub podwyższa, więc nawet w trakcie, ja ją postawię, żeby pokazać to lepiej, nawet w trakcie pracy jesteście w stanie bardzo prosto, o, w ten sposób podnieść, opuścić. W związku z tym, jeżeli macie tutaj kilkukilogramowy zestaw, te dwa akcesoria, szumnie nazwane combo kit, czy coś w tym rodzaju, dodają Wam rzeczywiście stabilności i wygody użytkowania. I możecie zarówno przekręcić to sobie gdzieś w bok, jak i tutaj do tyłu, po to, żeby uzyskać ten chwyt górny. Rozwiązanie tego z tą rączką i tutaj tej podstawki pod nadgarstek bardzo fajne. W momencie, gdy ja tą podstawkę pod nadgarstek odpowiednio sobie opuszczę, to nawet takie ujęcie jest mi niestraszne, co jest naprawdę trudne do wykonania w zestawach pozostałych producentów. Myślę, że rzecz też istotna, tutaj pokrętło do follow focusa, tutaj też pokrętło, ale innego rodzaju. Przyznam szczerze, że ja wolę tradycyjne follow focusy, w związku z tym to jest bliższe mojemu sercu. Natomiast to rozwiązanie no, też jest akceptowalne, o ile nie będzie widać opóźnień, co sobie na pewno sprawdzimy. Moi drodzy, w opakowaniu w standardzie nie znajduje się właściwie nic. Znaczy, oprócz tego gimbala, my tu tak naprawdę mamy jeszcze dodatkową płytkę typu Arca Swiss i to jest koniec. Żadnego silniczka do follow focusa, żadnego rozwiązania w stylu zdalnego sterowania, et cetera.
Jak na wersję Pro czy Premium tego zestawu, to zdecydowanie mamy mniej niż w niektórych widziałem gimbalach konkurencyjnych. No dobrze, moi drodzy, wsiadamy do samochodu, jedziemy do Gdańska i spróbujemy wycisnąć coś z tego gimbala, zobaczyć, jak się sprawdza w terenie.
Znajdujemy się w tym momencie w Gdańsku, wolnym mieście, które wraz z Gdynią i Sopotem tworzą Trójmiasto. Za moimi plecami widzicie Państwo piękne kamienice po jednej stronie, natomiast po drugiej stronie rzeki zaadaptowane na hotele i restauracje spichlerze, relikt dawnego Gdańska i wyspy Spichrzów. Przejdziemy teraz mostem na rzeczoną wyspę, a ja za pomocą gimbala Zhiyun Crane cztery, który dzisiaj recenzujemy, nagram kilka ujęć, żeby pokazać Państwu, w jaki sposób ten gimbal się sprawuje. Balansowanie tego gimbala nie należy do najłatwiejszych, nie jest też najtrudniejsze. Natomiast y, uwaga, jaką mam do niego i do, do konstrukcji raczej, a nie do gimbala jako takiego, to to, że jesteśmy w stanie te osie blokować tylko w konkretnych miejscach. I to jest co do zasady ok, natomiast problem pojawia się, kiedy chcemy sobie zbalansować e, oś tilt na e, wysokość. Chcielibyśmy o dziewięćdziesiąt stopni przekręcić ten, ten gimbal po to, żeby go móc wypoziomować w tej pozycji i niestety wychodzimy już poza zakres pracy tego gimbala z jednej strony. Z drugiej strony nie, nie wychodzimy poza zakres. Problem jest taki, że jak włączamy blokadę i próbujemy zablokować tą oś w tej pozycji, to to jest niemożliwe, więc ok, jesteśmy w stanie zablokować pozostałe, ale żeby otworzyć tą blokadę, przesunąć, zablokować ponownie, musimy to trzymać cały czas drugą ręką. Niemożliwe jest zablokowanie gimbala w tej pozycji. To jest ogromna wada, bo nie chcecie ryzykować uderzenia w momencie, w którym rozkręcicie sobie te osie i to wam zjedzie w sposób niekontrolowany. To też nie jest tak do końca płynny ruch. Próbuję go przesunąć, popchnąć, pociągnąć. Tutaj nie rusza się. Jak widać, w momencie, gdy go podnoszę, żeby przesunąć, przesuwa mi się krawędź, która dotyka tej miarki. Rozwiązanie, które pozwoliłoby mi tą oś wyważać lepiej i lepiej pracować nad tym ograniczeniem, byłoby oczywiście zastosowanie tutaj korbek, którymi byśmy byli w stanie kręcić zamiast zaworu, który otwieramy i elementy gimbala ruszają się swobodnie. I coś takiego w części konstrukcji zrobił D J I w ostatnich swoich modelach, ale też nie w całości, nie wiadomo dlaczego. Coś tutaj niestety nie działa, bo ani nam gimbal nie pokazuje, jakoby silnik był w którąś stronę przeważony, teoretycznie wskazuje wtedy kolorem czerwonym, ani też nie widzę, żeby był prawidłowo zbalansowany. Czyli w momencie, w którym ten Zhiyun jest zbalansowany równomiernie, to zaczyna nam tutaj się trząść. Ale znowu nam to się przesunęło. Widzicie, jeśli poprawiacie jedną oś, to niestety w pozostałych osiach kroczek po kroczku tracicie ten punkt środkowy, który dotychczas udało wam się... O, co to było? Tu widzę, że coś tu się rusza nam. Dobra, widać, że balans nie jest perfekcyjny, natomiast jest już na tyle zbliżony do ideału, że po włączeniu powinniśmy uzyskać wskazówki co do sposobu, w jaki mamy go dalej balansować. To znaczy, teoretycznie, po tym jak go uruchomimy, pokazuje nam po wejściu w zakładkę balans informację o tym, które osie są niezbalansowane. Problem jest taki, że on nam się cały czas wyłącza. Dobrze, teraz pracuje prawidłowo. Widać, że udało nam się go w miarę zbalansować. Po wejściu w zakładkę balans powinniśmy uzyskać odpowiednią informację o tym balansie i widzimy, że kolejne osie działają prawidłowo, no ale zaczyna się trząść i mimo, że pokazuje nam, że osie są wypoziomowane prawidłowo, to gdzieś tam wchodzą tutaj jakieś nieprzewidziane wibracje na tej osi tilt. Nie wiem, czy ten mój model, przepraszam, czy ten mój egzemplarz jest wadliwy. Zdecydowanie jednak odeślę go do serwisu z pytaniem, dlaczego się w ten sposób zachowuje, bo nie powinno to po prostu tak działać. I wyłączył się. Szukając odpowiedzi na pytanie, czy Zhiyun Crane cztery jest gimbalem, który jest w stanie wytrzymać kamerę ważącą trzy kilogramy, na razie ja nie jestem w stanie udzielić odpowiedzi twierdzącej. Na ten moment według mnie gimbal ten nie radzi sobie dostatecznie dobrze. Prawdopodobnie wróci do sklepu. Ja tu widzę, że on się trzęsie. Lekko czy bardzo. Nie wiem, czy to słychać? Powinno być słychać. O, teraz to było widać nawet. Jest problem i znowu się odciął. Silnik ten nie robi się jakoś wyjątkowo ciepły. Także widać, że hamulce bezpieczeństwa zadziałały tutaj w odpowiednim momencie. Natomiast no nie jest to to, co producent deklarował, bo deklarował nam chyba cztery i pół kilograma masy zestawu, a tutaj mamy niecałe trzy kilogramy. Pracuję sobie w tym momencie cały czas w trybie pan follow. To, co widzicie na tym etapie, to jest klip, który teoretycznie ma podążać za moimi ruchami w tą stronę, natomiast ma nie podążać za nimi góra-dół. No i widać, że temu gimbalowi udaje się to bardzo, bardzo dobrze. Natomiast myślę, że w związku z tym, że ten ruch na boki nie był korzystny dla tego konkretnego ujęcia, przełączę się w tym momencie w tryb L, czyli lock. Oznacza on ni mniej, ni więcej jak to, że cokolwiek bym nie zrobił, on będzie się starał patrzeć dokładnie w tym samym kierunku. I teraz mogę sobie iść nawet bardziej swobodnie, tą ręką dużo nie robiąc.
nie starając się tego poziomować. I jak widzicie, klip jest, no można powiedzieć, wyważony perfekcyjnie. Cały czas pokazuje to samo. No oczywiście, no cóż, on powinien się jeszcze obracać w tym czasie, żebyśmy mogli złapać te spichlerze. Niestety jest to bardzo biedne urządzenie. Nie udaje nam się zaprogramować tutaj ruchów gimbala, także nie jestem w stanie zaplanować sobie punktu A i punktu B, w których on by się znalazł w momencie, gdy ja będę się przemieszczał. Jest oczywiście tryb timelapse'u, panoramy i wtedy one się, on będzie się obracał samodzielnie, natomiast nie jestem w stanie powiedzieć mu, to jest punkt A, tam jest punkt B, będę sobie teraz szedł, wykonuj obrót. Dla mnie to jest wada, bo jesteśmy już w takich czasach, w których te gimbale wszystkie powinny to mieć, bo skoro mamy to w gimbalu do telefonu za pięćset złotych, czemu ma tego nie być w gimbalu, który kosztuje około trzech tysięcy? W związku z tym, że do zestawu, który nabyliśmy, nie został dołączony żaden silnik do fokusowania, to pozostaje nam używać wbudowanego w obiektyw motora. Jest to możliwe, ponieważ gimbal ma tutaj pokrętło do zmiany fokusa, natomiast niestety działa ono z pewnym opóźnieniem. Spróbuję przejechać cały zakres, żeby to było dobrze widać. Jest to po połowie wina silnika w obiektywie oraz tego, że gimbal ma jednak pewne opóźnienie w tym ruchu. Niestety sensitivity jest ustawione na low, natomiast zakres, który się tutaj wykonuje, to widzicie, że minimalny jest zakres ruchu mojego palca, a ekstremalnie mocno zmienia się ostrość. Wręcz przechodzi cały zakres na takim małym odcinku. Pół tego stopnia tutaj.
Zaskakującą rzecz udało się nam no, w tym niezbyt korzystnie wyglądającym miejscu zauważyć. Mianowicie po pochyleniu w tym trybie lock tego gimbala pod odpowiednim kątem uzyskujemy niestety taki efekt. Czyli jeśli równo o czterdzieści pięć stopni on został przez nas przekręcony, to zobaczcie Państwo. No jest to szokujące. Taki jego samotny taniec. Przełączę teraz może w inny tryb. Follow na przykład, albo w tryb pan follow. Cały czas się w ten sposób rusza. Zakładam, że jak go trochę przekręcę, to się uspokoi, ale z jakiegoś powodu miarowo. No i nie jest to problem wyważenia. Jest to ewidentnie problem tego, że przy tych czterdziestu pięciu stopniach on nie wie do końca, którą osią ma równoważyć który odchył. I te osie się przy czterdziestu pięciu stopniach ze sobą kłócą. Ewidentnie jest to problem programistyczny, a nie z wyważeniem, bo jak pokazywałem wcześniej, wyważenie jest całkiem dobre i jeżeli mamy te osie przekręcone inaczej, problem nie występuje. No dobrze, teraz gimbal pokazuje, że jest perfekcyjnie zbalansowany. W związku z tym spróbujemy jeszcze raz wywołać ten sam problem. No niestety, nawet po zbalansowaniu kamera zaczyna nam tańczyć w dowolnym trybie. Dobra, wyłączamy go i poszukamy może czegoś do jedzenia. Moi drodzy, przechodząc koło Bazyliki Mariackiej, zauważyliśmy potykacz z menu dnia restauracji Bonjour i mam wrażenie, że to bardzo dobry wybór. Ja zamówiłem żur, który licuje z nazwą w pewien sposób. Bardzo dobry żurek, w którym, co ciekawe, znajduje się jajko w koszulce zamiast tradycyjnie podawanego jajka na twardo, co jest, o właśnie mi pękło, co jest bardzo ciekawą odmianą tego dania i przyznam szczerze, że pierwszy raz je, je w ten sposób spotykam. Dobór grzybów raczej standardowy, jeśli chodzi o żurek. Tutaj natomiast widzicie zupę cebulową, której ja zaraz skosztuję i odpowiem Wam na pytanie, czy to warto oczekiwać takiego dania dnia, które jest spoza karty standardowej. Dość pieprzna, natomiast mało słodka, jak na cebulową.
Natomiast myślę, że całkiem dobra. No moi drodzy, powiem szczerze, że tak patrząc wizualnie, to no nie pomyliłem się i restauracja faktycznie dobra. Mm. Żeberko, moi drodzy, klasycznie upieczone, chyba z odrobiną miodu. Bardzo dobre. No mogę polecić wyłącznie. Powiem wam szczerze, że byłem w Gdańsku kilkadziesiąt razy, jadłem w bardzo wielu restauracjach, a o istnieniu tej w ogóle nie wiedziałem. To tylko dowodzi, że warto miejsca poznawać na nowo. Tu natomiast widzimy wołowinę po burgundzku e, z krokietami ziemniaczanymi. Delikatna, krucha. To jest danie, które znajdziecie w karcie standardowej tej restauracji. Myślę, że jeżeli ktoś lubi tego rodzaju gulasze, to jak najbardziej taka edycja, można powiedzieć, francuska, godna polecenia. Uruchomiliśmy sobie tryb timelapsa. On nam tu pokazuje, że tego timelapsa wykonał. Natomiast ciekawa sprawa, mimo że jest połączony z Blackmagiciem, mimo że pokazuje, że steruje kamerą, to niestety, jak sobie tutaj sprawdzimy, yy, trybu timelapsa nie uruchomił i nic kompletnie nie nagrał. Także musicie na to uważać, bo on wam będzie mówił, że wykonuje sobie ten timelapse, a pra- prawda jest taka, że tak naprawdę musicie sobie niestety w przypadku takiej kamery ręcznie ustawić tutaj pracę timelapsa i to jest ok. I, i tutaj w kamerze zrobić to osobno. Ja sobie postaram się to mimo rękawiczek zrobić. No dobra, moi drodzy, e, uruchomiłem sobie timelapse osobno na kamerze, osobno na gimbalu i on się powinien przesuwać, tylko problem jest taki, że w momencie, w którym synchronizacji między jednym a drugim urządzeniem nie ma, no to gimbal będzie przesuwał się, gdy będzie wykonywane zdjęcie, a będzie stał w momencie, gdy zdjęcie nie będzie wykonywane, a powinno być zupełnie na odwrót, po to, aby klatki były nieruchome.
Drodzy moi, konkluzja po tym, co zobaczyliśmy na dworze. Otóż yy, no nie jest to do końca to, co chcielibyśmy od gimbala, który kosztuje ponad trzy tysiące złotych. Mam wrażenie, że tutaj troszkę brakuje. Te tańczące samowolnie motory przywodzą mi troszkę na wspomnienie Zhiyun Crane dwa, czyli ten model, który pokazałem na początku filmu. I to bardzo niedobrze, bo minęło tyle lat, można było te wszystkie rzeczy poprawić. Tutaj nie wiem, czy ja coś źle robię. Zbalansowałem go w miarę nieźle. Gimbal nie pokazuje wcale, żeby miał z tym balansem problem, a jednak drga, a jednak coś się rusza w sposób nieprawidłowy. Słowem, rozwiązanie niestety nie jest stabilne i nie mogę mu zaufać. No więc wśród zalet rączka, podpórka pod nadgarstek, złoto. Fajna rzecz, coś co jest bardziej bajerem niż funkcjonalnością, ale no bardzo mi się spodobało, uznałem, że muszę wam to pokazać. To klucz do dokręcania śrubek. Wszystkich tutaj śrubek od waszych płytek i tak dalej. Jest sobie taki tutaj klucz, tylko że niestety fajnie by było, jakby ktoś pomyślał i zrobił go magnetycznego, bo on się do niczego nie jest w stanie przyczepić i także działa tak samo jak wasza moneta, tylko ma logo Zhiyun. W trybie lock i pan follow działa całkiem dobrze. Tu trzeba przyznać, że radził sobie nieźle. Tam, gdzie nie było tych problemów tutaj z magicznymi ruchami, gimbal poradził sobie wzorowo. Natomiast jest sporo wad. Balansuje się niemal tak ciężko, jak balansowało się te gimbale kilka lat temu. Spodziewałem się jakiegoś upgrade'u, może ciekawszego, nowszego rozwiązania, może jakiegoś automatu, może podpowiedzi. On jedynie, tu trzeba mu przyznać, pokazuje na ekranie, o ile wyskoczyło się z balansu. Jednak przesuwanie tych osi, tej zwłaszcza, nadal nie należy do łatwych. Silnik ewidentnie wyłącza się, nie radząc sobie z drganiami. No te drgania to nie wiem, co to jest. Dla mnie to jest deal breaker i niestety to urządzenie się do niczego w związku z tym nie nadaje, bo jeśli ono miałoby mi podczas kręcenia filmu, czy reklamy, czy czegokolwiek dla klienta, albo w istotnym projekcie zacząć tak drgać, to niestety wypada nam taka scena. Drodzy, no znalazłem tu informację, że niektóre źródła sześć kilo podają, że to wytrzyma. Nie wierzę w żadnej mierze w to, żeby dało się powiesić sześciokilową kamerę na tym gimbalu w momencie, w którym takie problemy widzimy tutaj z tą, z tą osią tilt. Niemożliwe jest właściwie, przynajmniej nie jestem w stanie tego znaleźć, zaprogramowanie funkcji ruchu gimbala od A do B. Pokrętło do fokusowania, ono wydaje się działać prawidłowo, może problemem była ta kamera i to, że, że silnik w obiektywie jest za wolny. Niemniej jednak nadal mam problem z zaufaniem temu rozwiązaniu w stosunku do no, klasycznego, instalowanego z zewnątrz yy, silnika follow focusa. No tryb timelapse coś tam pokazuje, ale widzieliście, że nie pokazywał tego, co trzeba i ręczne uruchamianie start to i start to, no to kto chce robić takie timelapsy? No nikt oczywiście. Być może z innymi kamerami działa to lepiej, to jest, to nie jest aparat fotograficzny, tylko kamera filmowa, w związku z tym ona ten tryb timelapse ma taki trochę dziwaczny. Być może wina jest po stronie kamery. Fajnie by było to zweryfikować z innym modelem na pewno. Drodzy moi, finito. Dziękuję Wam za oglądanie. Bardzo się cieszę, że zostaliście aż do tego momentu. Jeśli film Wam się spodobał, zasubskrybujcie, dajcie łapkę, skomentujcie, co Wam się w tym filmie podobało. Mi to pomoże, trochę mnie zmotywuje. Będę się starał dostarczać Wam więcej ciekawych treści. Mam nadzieję, że o kolejnych gimbalach, ale nie tylko. Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam serdecznie.